Witam was widzowie bardzo serdecznie. Słuchajcie, ja się przed chwilą obudziłam, wylazłam z domu, bo słyszycie? Coś mi stoi pod domem. Słyszałam, jak ktoś tutaj łaził, a jeszcze trąbi. I idę to sprawdzić. Szybko tylko odłączyłam kamerę od ładowania i idziemy to zobaczyć. Mam tylko jeszcze o latareczkę wzięłam. O, patrzcie, te worki przywiózł tamten gangsterek. Zaraz go tutaj zapytam. Cholera, a papiery? O, dobra, papiery też wziął. Dobra, to od razu zabierzemy te wory. Widzicie, słowny jest, słowny. Może się trochę wystraszył, cholera bita. Ale to dobrze. To przynajmniej będziemy mogli mu spokój dać. A wiadomo, na tej robocie u Jarusia... E, nie mogę zamknąć bramy, się zacięła. O, dobra, działa. E, na robocie u Jarusia się trochę napracowaliśmy, nie ma co gadać, to e, zwrócić się tutaj e, cholerka musiało, nie? Dobra, będziemy tak po kawałku sobie nosić. E, zwrócić się musiało, bo ja tam e, kolegom, co prawda kolegów wzięłam za darmo, ale, bo oni mi wisieli przysługę, ale ten cholerka, no, temu łebkowi, co żem tego buldożera ciężarówkę pożyczyła, to trzeba było dać, no, troszkę pie... O!
Co, co tu się dzieje?
Jaruś!
Co, co tu się dzieje, cholera jasna?
Eee, no, no co?
Przebu przebudziłem się, bo kurde słyszę jakiś tu ktoś truknął, kurde, tu coś.
No bo przygłupek druknął, no bo chciał...
A co to? Co to za wo... O ku...
No przywiózł.
Co to za pieniądze są?
No przywiózł ten yy, pseudogangster.
I, ale skąd? Za co to?
No jak za co? Za to, że musiałam akcję robić mu.
To znaczy? Jak?
No, że ciebie straszył, a ja go musiałam nastraszyć.
Nie rozumiem teraz już.
No zdenerwował mnie, to mi musiał zapłacić, Jarek.
Dwa wor... A, to wtedy co tam...
Pamiętasz? No i, no i jeszcze te papiery do Mercedesa.
A. A. Ile tu jest?
No. No co ile? No dwa worki.
Ile tu jest tych, tych pieniędzy?
Jarek, ty nic się nie interesuj.
Nie, no ile? No to tak nie może być.
No dwieście.
A to dla mnie stuwa, tak?
Weź jedne. Co dla ciebie? To ja, ja zorganizowałam to tylko dla mnie.
Dla mnie stuwa?
A dla, dla mnie nic?
Weź, weź worka mi pomóż, cholera, bo mnie w kręgosłupie łupie. Jaruś, ja potrzebuję pieniędzy na Mustanga.
A ja też potrzebuję.
Chodź, ja ci może pokażę, w jakim stanie jest mój Mustang. Chodź, zobacz.
A ja też potrzebuję pieniążków.
Jaruś, nie migaj mi to latarko, cholera, bo epilepsji dostanę. No przestań, przygłupie.
No, ale ja też lu- lubię pieniążki, też bym chciał sobie coś kupić.
Dobra, ty masz w stodole. Zob- A, a ty, ty, ty zabrałeś te pieniążki z lasu?
Ale to to co do stodole, to ja muszę gospodarstwo zbudować. No zabrałem już, stoję.
A, to dobrze. No zobacz, w jakim stanie jest mój Mustang. Przecież jego trzeba nareperować.
No trzeba, no trzeba, no to trochę trzeba pieniążków.
No i ty myślisz, Jaruś, że to za darmo się zrobi?
Za więcej jak stówę nie, także stówa może być dla mnie.
Nie, nie, to na paliwo musi być.
A dla mnie nic?
Nie. Jarek, a co ja ci mało dała?
A to... Co?
Dobra, no coś ci kupię może.
No dobra, no to może...
A co byś chciał?
No, mm, na przykład...
Bo ja nie wredna, ja szczera, ja szczera kobieta.
No, nowy samochód.
Co no, no ale przecież ty masz samochód, to ja nie mam.
Nowy samochód. Ale to pani sobie naprawi Mustanga, no i dla mnie jakiś też kupi.
No, no dobra, to zobaczymy.
<laughs> Nie, no ja żartuję, ja samochodu nie chcę, ja mam.
Nie, Jaruś, ja szczera kobieta, ja nie chciwa.
Pani Janino, pani Janino, moich je...
Ja jak mam, to się dzielę.
ale... Ale ja samochodu nie chcę, w mojej hierarchii jest ważniejszy obiad niż, niż to, jakim samochodem będę jeździł.
A ja to samochody wolę, a na obiad to mogę kartofla zjeść surowego.
Nie, ja to tam akurat, ja to akurat nie, ja to... Dla mnie ważniejsze jest to, żebym miał co do gara włożyć.
A, ja to nie. Ja to do gara, nawet ja mogę surowe jeść.
Ale żeby dobry samochód był, tak?
Tak.
<laughs>
I żeby życie dobrze się wiodło.
No to... No to kto co lubi, no ja to tam akurat wolę, o, schaboszczaka sobie, o, żeby było na co.
A, w ten sposób.
A kto to przywiózł?
No ten, co cię straszył.
Tak? Rozmawiała pani z nim?
Nie, bo spierdolił szybko, się bał chyba.
A kurde, no to ja nie wiem. Ale papiery od samochodu są.
Chciała... No są, będę musiała w koju zawieźć.
A gdzie właśnie ten, gdzie jest samochód?
A,
Gdzie pani samochód zostawiła? Bo nie widzę go tu na podwórku.
ja cię nie chciała stresować.
To znaczy?
No, sprzedałam.
Aha, a kiedy?
Wczoraj.
O, a mówiła pani, że jedzie pani do kościoła i do sklepu.
Bo nie chciała cię stresować.
O, a później jak pani wróciła do domu?
Yy, rowerem.
Tak?
Tak.
A to co, pani rower ze sobą wzięła?
Mm, nie, Wacuś dał. W cenie.
A, C, o, to dobrze. I co, pani do domu wróciła ostatnio?
Ale później się popsuł, to go wywaliła do krzaków.
Te?
No jo.
Ale no to jak do krzaków, no i jak na piechotę pani wróciła? <laughs>
Eee, autostopem.
Tak? A, to widzi pani jak to, cholerka, o, ho, ho.
Jaruś będzie nie chciała stresować, ale ja Wacusioju ten samochód do Józefa pognała.
No ja wiem, ale... A to pieniądze już ma pani za niego?
Tak.
A to, a ja, a ja też bym coś chciał dostać z tego.
Czemu?
No to przecież, jak to?
Jaruś, przecież to ja wszystko organizowała.
Ale ja też w tym brał udział.
Jaruś, przecież ja ci pomagała.
No, a pani wszystko dla siebie.
Ja ci pomagała! To ja ci dupę ratowała, Jarek.
Dobrze, nie mam z tym problemu. Może pani wziąć.
A ty byś tylko ode mnie pieniądze brał. Za wszystko. Nie liczysz w ogóle pomocy.
Nie. Nie, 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 nie.
Wszystko i ty byś tylko materialnie. Ja, dobra, pójdźmy.
No to je, no to dobrze. To jeżeli, to jeżeli, nie, to jeżeli pani materialnie tak, nie, jeżeli pani tak materialnie nie podchodzi, to niech pani na chore psy odda, <laughs> a nie, za przeproszeniem, do, do chleba już chowa.
Ja ci wszystko oddam. Ja wszystko ci oddam. Nie, nie, Jarek, ja tobie oddam. Ja tobie oddam.
A nie, a nie pani do chleba już chowa te, te pieniądze.
Oddam. Ja tobie oddam, Jarek. Ja tobie oddam.
A ja, a ja proszę pani Janino, ja za przeproszeniem yy, nie chcę tych pieniędzy, bo ja mam swoje.
Nie, ja oddam, ja oddam.
A ja nie chcę.
Ja nie potrzebuję, masz, bo ty wszystko materialnie.
A ja nie chcę. No, na pewno. Ja nie chcę tego. O. O, ja nie chcę.
Ty wszystko materialnie, tylko byś patrzał.
O. Nie be... Nie chcę tych pieniędzy, ja nie potrzebuję. Ja i tak do... mam. Mam co do gara włożyć.
Jaruś, weź, ja nie chcę, bo ty wszystko materialnie tylko.
No, a pa pani to nie ma...
Nie liczysz, nie liczysz, że ci pomogłam, tylko wszystko ode mnie chcesz wyłudzić.
No. No. Tak, a pani, pani tylko dla siebie do kieszeni bierze.
Tak jak ja bym ci mało dawała.
Pani Janino, ja nie chcę, ja nie chcę żadnych pieniędzy, proszę to chować.
Yy, Jaruś, nie fajnie się zachowałeś, ja nie chcę wypominać, bo ja nie z tych. Ale ja nie mało prezentów ci dała.
Ale pani Janino, mi nie chodzi o to, że ten, tylko mi chodzi o to, że wcześniej tam się umawialiśmy, że tam może się podzielimy czy coś, ale mi to nie przeszkadza.
Dobra, ja oddam, ja nie potrzebuję, ja nie mam mało.
Ale mi to nie... O Jezus. A mi nie o to chodzi, żeby pani mi dawała pieniądze.
Ja nie...
Proszę to chować, bo zaraz pójdę.
Ja nie, nie, ja nie potrzebuję, ja, ja mało nie mam, ja mało nie mam, masz, Jarek.
Do widzenia.
Widzicie, widzowie, Jaruś taki jest. O, i tu ej, gada na mnie, ja naprawdę bym mu dała, dla mnie nie ma problemu, tylko ja chciałam bardziej jakiś prezent mu kupić czy coś. Może byśmy właśnie, ja bym...
Ja nie chcę tych pieniędzy.
Jaruś, weź!
Ja nie chcę, ja mówię, że nie chcę. Troszkę się zdenerwowałem, jadę samochodem pojeżdżę.
Nie, no nie jeździ, to ci jest czwarta w nocy, cholera.
To nic, ale pani mnie oskarża, że ja tylko pieniądze bym chciała, ja nie chcę.
No siedź, siedź, pogadamy.
Ja nie chcę żadnych pieniędzy.
Pogadamy, nie jedź nigdzie.
To zgaszę samochód.
No. Widzicie, widzowie, ja naprawdę chciała, bo tu mam dwieście tysięcy, tam jeszcze za samochód osiemdziesiąt pięć. Ja chciała Jarusiowi kupić coś na pewno. Dziejusiowi też chciałam jakiś prezent. Myślałam, żebyśmy Jarkowi jaką maszynę może nowo kupili coś, a on mnie tak potraktował. Gdzie on jest? Jaruś! Jaruś! Ja nap...
Pani mnie oskarża.
Ale ja naprawdę ci mogę dać.
A ja nie chcę pieniędzy. Pani mówi, że ja tylko pieniądze.
Nie płacz.
To ja może, to ja może się wyprowadzę już.
Nie, zostań. Zostań, Jarek. No nie być.
Ja nie chcę, ja nie, ja nie chcę żadnych pieniędzy.
<clears throat> Jak to?
Nie będę chciał. Nie chcę pieniędzy. Pani niech weźmie dla siebie, za to, że tu mogę mieszkać.
A.
Nie chcę ani grosza, ani grosza nie przyjmę.
Ale to za tyle pieniędzy, Jaruś, to by można dom wybudować.
To nic, ale za to, że pani mnie y, życie uratowała, że tu mogłem zamieszkać, to nie chcę ani grosza. Ani złotówki.
A. No dobra.
Ani złotówki nie przyjmę.
No dobra.
A mogę, a mogę tu krwią podpisać, że ani złotówki nie przyjmę.
Nie, Jarek, przez, nie przesadzaj.
No. I, i, i tyle.
A co, a co tam u Dziejusia słychać, Jarek?
A dobrze, u Dziejusia, coś tam jakoś mu leci życie.
Bo, bo ja się, ja się z nim nie widziała długo.
Nie, u Dziejusia dobrze, ja byłem u niego ostatnio. W porządku, tam troszeczkę jeszcze ma srakę za przeproszeniem, ale już jest lepiej.
Ten gangsterek to też chyba jeszcze srakę ma, bo uciekał jak o cholera.
No, możliwe, nie chciał się pokazać, bo może w portki narobił, to akurat tam nie będzie się pokazywał.
Mo- może mu wstyd, że tego Mercedesa osrał i ja takiego musiała sprzedać brudnego.
No, ja to się za przeproszeniem t- trochę przestraszyłem, bo ja z- wychodzę z domu, ja słyszę jakieś gadanie czy coś, ale zobaczyłem, że pani kamerkę na głowie ma, tylko pani z reguły to o tej porze to nie nagrywa w nocy, to ja nie wiem.
No nie, bo ja o tej porze to śpię, Jarek.
To się zaskoczyłem trochę, nie?
I trochę byłeś w szoku.
No, tylko trochę dla, dla mnie dziwne, że pani na przykład mi nie powiedziała, że pojechała pani sprzedać ten samochód.
Bo ja nie chciała cię stresować.
No dobrze, no. Nie mam z tym problemu żadnego.
Na pewno.
Nie mam z tym problemu, no.
To dzięks.
<laughs>
Co, Jarek, beczysz?
Nie no, żartuję teraz sobie. Żartuję. Pani Janino, to jak już jest czwarta w nocy, to ja może już nie będę szedł spać.
No.
Pojadę o piątej bułki kupić świeże, ciepłe, to...
O, to jest dobry pomysł.
No i to jeszcze teraz o tej porze, o piątej jak pojadę, to będzie pusto, to będę mógł trochę podriftować pod sklepem, bo tak to ludzie to nie można.
A pewnie, pewnie to bez problemu.
Bo ja lubię, bo opony już co, już tam mi się powoli kończy, to trzeba je do końca spalić i nowe założę, bo teraz to nie ma już.
A no jo.
No, bo ja to lubię tak.
To, a ja za to może pójdę spać, co?
No, bo ja, może, może i ma pani rację, bo to już teraz...
Bo ja, ja starsza, to wiesz.
Nie, ja to już nie będę, nie będę spojał.
Ty, Jarek, a słuchaj.
Nie będę spać, no.
A to o której poszedłeś spać?
Ja poszedłem spać o jakoś, nie wiem, o drugiej, bo film montowałem.
A, o drugiej.
Dla widzów bożych film montowałem.
Jarusia, ja się jeszcze ciebie tak zapytam, a ty masz jakieś pieniądze w banku?
Yy, niedużo.
Yy, wypłać, w banku się nie trzyma.
Ale nie mam dużo, mam tyle co tam, żeby chleb kupić.
Dobra, dobra, bo w banku się nie trzyma, kasiutry.
A czemu?
U, to złodzieje.
A tu no na wiosce to nie ma złodziei, pani widziała, co się działo.
Są, są, ty nie wszystko wiesz.
So, so złodzieje, so, okrutnicy, bandyci.
Są, dlatego jestem ja.
No.
Bo ja nad tym wszystkim panuję, żeby tu porządek był, Jarek.
Ja tak samo.
Ta, ty to chuja tam panujesz. Ciebie to okradają, Jarek, co najwyżej.
Panuję, panuję. Ta, okradają.
Są, słuchaj, ja ci powiem, ludzie się dzielą na owce i na wilki.
Zgadza się.
Albo będziesz wilkiem, albo będziesz owcą i cię opierdolą. No taka prawda.
Ja jestem wilk.
Ta z ciebie wilk jak z koziej dupy trąba.
Oj, problem by był, bym zadzwonił po grubego, by przyjechał i kłopot, i po kłopocie.
Ta, to czemu żeś teraz po grubego nie dzwonił, tylko żeś do mnie przyszedł?
Bo nie chciałem, bo nie chciałem do tej akcji wkraczać od takich osób trzecich.
Dobra, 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 kurwa, więcej ci nie pomogę, będziesz dzwonił po grubych. Idź już, ja idę spać.
Nie, to nie o to chodzi, tylko do tej akcji nie można było osób trzecich włączać, no bo to była taka sytuacja, że nie można osób trzecich włączać.
Będziesz dzwonił po grubych, będziesz dzwonił po grubych, będziesz dzwonił po grubych. Idź, Jarek, idź.
A, wygania mnie pani.
Tak, bo mnie zdenerwowałeś.
Nie no, żartuję, ta akcja naprawdę była dobra ze strony pani.
Nie, po grubego se zadzwoń, gruby lepiej ci zrobi, idź.
Mhm.
Gruby ci zrobi lepiej, idź, Jarek.
Ile pani ma lat?
Osiemnaście, idź już, bo mnie zdenerwował.
To czemu się pani zachowuje, jakby miała dziesięć?
Dobra, gruby ci zrobi lepiej, idź, Jarek.
Do widzenia.
Zdenerwowałeś mnie, źle się za...
Cześć widzowie! Trzymajcie się widzowie! Cześć! Życzę wam wszystkiego dobrego!
Jarek, czwarta w nocy jest, a ty mordę trzesz, idź do domu. Mi tu nie łobusuj. Ojejku, widzowie, przepraszam was za Jarusia, no. Zara pobudzi sąsiadów, no drze to mordę jak opętany. Dobra, widzowie, słuchajcie, ale widzicie, Jaruś się zachował źle. Najpierw chciał ode mnie pieniądze, yy, później yy, gada, że gruby zrobi lepiej. Dobra, dobra, Janinka więcej pomagała nie będzie. E, niech se radzą bez Janinki. E, mam to wszystko koło dupy. E, o, teraz pojechałbym go szarżować. E, Janina idzie spać, Jaruś się zachował źle. E, jeszcze mordę trze. E, Janinka was serdecznie bardzo żegna, dziękuję za oglądanie. Do widzenia widzowie, widzimy się w kolejnym odcineczku. Pa, pa.